Dzień dobry Państwu, witam Państwa Stanisław Brzozowski. Naszym gościem dzisiaj jest pan profesor Mirosław Piotrowski. Witam pana profesora i dziękuję za przyjęcie zaproszenia i poświęcenie nam swojego cennego czasu.
Dzień dobry, witam serdecznie. To ja bardzo dziękuję.
Panie profesorze, chciałbym dzisiaj porozmawiać z panem profesorem na temat stosunków rosyjsko-amerykańskich, ale w kontekście właśnie tego, co się w ogóle w polityce dzieje na całym świecie. I tak, oczywiście zaczniemy może od kwestii negocjacji między Stanami Zjednoczonymi a Rosją w sprawie pokoju na Ukrainie, które dosyć jednak opornie, można powiedzieć, idą. Tutaj Zełenski zapiera się rękami, nogami, mówi, że nie zgodzi się na aneksję Krymu, chociaż ten Krym już dawno oddał i nawet sam Tramp na tym X-ie tak zwanym skrytykował go, mówiąc, że jak Rosjanie zajmowali Krym, to nawet nie wystrzelili Ukraińcy ani razu i dali sobie ten Krym tak po prostu odebrać z godziny na godzinę. No ale chciałbym pana profesora zapytać, czy Rosja, bo tutaj wydaje mi się, że jeszcze jest jakieś drugie dno w tym wszystkim. To znaczy nie chodzi o samą Ukrainę, o sam pokój, bo wiemy doskonale, że to była proxy war i to jest jakby też zastępcza sprawa. Natomiast istota rzeczy dzieje się tutaj bardziej moim zdaniem na Bliskim Wschodzie i w relacjach między Izraelem a Iranem, bo niewątpliwie Iran jest zagrożeniem dla Izraela i dla jego planów budowy wielkiego Izraela, czyli tak zwanego Izraela od jednej rzeki do drugiej rzeki, od wielkiej rzeki od Nilu, krótko mówiąc, do Eufratu, nie? Czyli odbudowa jak gdyby tego biblijnego imperium Izraela. No i w związku z tym chodziłoby chyba o to, żeby pozystać albo zneutralizować Rosję, bo wiemy, że Rosja z kolei ma jakieś układy polityczne, nie jakieś, tylko konkretne układy polityczne z Iranem tutaj, nie? I jakby pan profesor to skomentował, co tutaj jest jakby istotą rzeczy, nie?
Mamy do czynienia w polityce międzynarodowej, zwłaszcza tej kreowanej przez Stany Zjednoczone, Rosję i inne kraje, także te, które czują się mocno, z takim systemem naczyń połączonych. Tak jak pan redaktor zaczął, jest wojna na Ukrainie.
I są interesy w Azji, ale też są interesy Stanów Zjednoczonych tam, gdzie jest Panama, czyli Kanał Panamski, i oczywiście Izrael, najbliższy sercu, nie wiem czy rozumowi, ale rozumowi pewnie <laughs> też, Donalda Trumpa i jego administracji, i oczywiście Iran i tak dalej. Donald Trump zapowiedział w kampanii wyborczej, że będzie przede wszystkim dbał o interes obywatela amerykańskiego i że wygasi wojnę na Ukrainie, i to zapowiadał, że jeszcze z dnia na dzień, że jeszcze nie zostanie zaprzysiężona, a już tak się stanie.
Z dnia na dzień.
To miało swoje dobre i mniej dobre strony. Dobre dlatego, że pokazał wolę i teraz naprawdę musi zakończyć tę wojnę, bo wyjdzie na polityka, któremu coś się nie udaje, więc musi.
Mhm, mhm.
Jednocześnie odkrywając karty w czasie kampanii wyborczej, trochę rozzuchwalił Putina, ale także wspomnianego Zełenskiego i innych przywódców, no bo zawsze tak jest, skoro tobie zależy, skoro obiecałeś, no to poczekaj chwilę, to jeszcze sobie coś wynegocjujemy.
No tak, tak.
I tak wierzgał na początku pan Zełenski, widzieliśmy to w Białym Domu. Donald Trump go po prostu wyrzucił, wstrzymał dostawy sprzętu i jednocześnie odciął go od informacji wywiadowczych i natychmiast spokorniał i powiedział, że Donald Trump reprezentuje właściwie Zełenskiego w rozmowach z Putinem, ale potem dawał mu dostęp do metali ziem rzadkich, potem twierdził, że nie i tak i się droczył.
Mhm.
No i podobnie Władimir Putin, który jest wytrawnym politykiem, ale przecież też oficerem KGB z dawnych czasów. No i przecież naiwny byłby, nie wykorzystując tej sytuacji, że oczywiście każdy z nich mówi tak, pokój tak, ale. No i to ale się przeciąga, a administracja Donalda Trumpa jasno sformułowała swój przekaz, że to de facto nie jest wojna pomiędzy Ukrainą a Rosją, tylko to jest wojna zastępcza między USA a Rosją.
Mhm, mhm.
No i teraz zależy Trumpowi, żeby to wygasić. Jadąc tutaj do tego studia, słuchałem radia i w wiadomościach podawali, że na X-ie Donald Trump napisał do Putina w związku z atakiem na Kijów: Władimirze, nie rób tego, to było niepotrzebne i tak dalej. No i tam pojechał Marco Rubio do Moskwy, żeby negocjować.
Mhm, mhm.
Więc ostatecznie spodziewam się, że zostanie ta wojna zakończona, że Krym pozostanie przy Rosji, że inne tereny również oddzielone linią demarkacyjną, a wiadomo, Trumpowi zależy, żeby Rosja wsparła go w tych innych częściach świata, o których była mowa. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, Władimir Putin mówi, no dobrze, ale to jeszcze nie teraz, chcę pokazać, podroczyć się i jeszcze wytargować w punktach takich, o których nie mówimy i w punktach, co do których nie mamy świadomości, a oni negocjują. No szkoda ludzi, którzy po prostu giną. Tę wojnę należy zakończyć i interes Polski Jest związany ze Stanami Zjednoczonymi, jesteśmy w Pakcie Północnoatlantyckim i Donald Trump, czy się to komuś podoba, czy nie, będzie prezydentem jeszcze prawie 4 lata i należy tak układać te stosunki, żeby były no, nie tylko poprawne, ale bardzo dobre. Ta ekipa Donalda Tuska no niestety nie wróży niczego dobrego.
No właśnie i gładko żeśmy, można powiedzieć, przeszli ze stosunków Rosja-Stany Zjednoczone do stosunków Polska-Stany Zjednoczone. Właśnie w kontekście, tak jak pan profesor mówi, teraz tej nowej ekipy, bo słyszymy od lat taką narrację, że o przyjaźni polsko-amerykańskiej, o bardzo dobrych stosunkach, ale czy to jest do końca prawda, bo przecież niedawno okazało się, że z dnia na dzień Amerykanie zaczęli ewakuować się z Jasionki i minister obrony narodowej Kosiniak-Kamysz dowiedział się o tym z mediów. Nawet go nie raczyli <laughs> poinformować, więc czy to świadczy o tym, że jesteśmy podmiotem, jeśli chodzi o stosunki polsko-amerykańskie, czy raczej przedmiotem? No jeszcze tutaj bym dodał do tego wystąpienie Sikorskiego ostatnie, które no, jakby nie pozostawia żadnych wątpliwości. Sugeruje po prostu, że związaliśmy się na dobre, a raczej na złe z Unią Europejską i że wszystkie konsekwencje, które na przykład wynikają z wojny celnej chociażby między Europą a Stanami Zjednoczonymi, też spadają pośrednio na Polskę. No jak to pan profesor skomentuje?
W polityce, zwłaszcza zagranicznej, nie ma przyjaciół, są tylko interesy, ale oczywiście są pewnego rodzaju sentymenty, podgrzewanie sentymentów albo też podszczypywanie się bądź działanie na niekorzyść drugiej strony. I zwłaszcza ten ostatni aspekt jest brany pod uwagę, bo nie jest tak, że po politykach spływa informacja, że na przykład ważni politycy nie tak wielkich krajów w skali świata, jak chociażby Polska, negatywnie wypowiadają się czy o prezydencie USA, czy wcześniej. Przypomnę przecież, że jak startował na swoją pierwszą kadencję Donald Trump, to Donald Tusk był szefem Rady Europejskiej i w przeddzień wyborów przecież jest Polonia w Stanach, o czym wiedział Donald Trump. Stwierdził, napisał na tym Twitterze, teraz to jest X, żona mu powiedziała, jeden Donald wystarczy. Czyli przekaz poszedł tacy rodacy w USA, nie głosujcie na Donalda Trumpa jako prezydenta swojego, bo jeden Donald w Unii Europejskiej wystarczy, czyli on. Wezwał, żeby nie głosować na Trumpa. No, To nie spływa jak po kaczce, mówię, to się nijak ma do sentymentów, nie sentymentów, wystąpił po prostu przeciwko. Tak jak Mateusz Morawiecki właściwie wspierał i słuchał, powiem szczerze, rozkazów Macrona, wyrzucając ministra Szyszkę czy innych ministrów, czy zwłaszcza tego, tak, ministra, to później zmienił front, nie wiadomo dlaczego, i zaczął atakować Macrona i odczytane to zostało jako wsparcie Marine Le Pen. I Macron mu się odwinął i powiedział, że jest antysemitą i tak dalej. Więc takie przypadki nie pozostają bez odpowiedzi.
Mhm, mhm.
I to pamięta Donald Trump Tuskowi, ale no, Radosław Sikorski również więcej niż sympatyzował z jego konkurentem Bidenem, a żona jawnie wspierała Anne Applebaum, bo związana z obozem demokratycznym.
Demokratycznym, tak.
I teraz Sikorski nominował, teraz niedawno, na szefa placówki amerykańskiej, jako ambasadora jest de facto chargé d'affaires Bogdan Klich, na którego nie chce zgodzić się Andrzej Duda, nazywany prezydentem.
Mhm, mhm, mhm.
No to przecież ten Bogdan Klich, wcześniej minister obrony,
No tak. W zasadzie skompromitowana osoba
no skompromitowano politycznie, zwłaszcza na rynku amerykańskim.
politycznie.
No jeśli on ma reprezentować Polskę w Waszyngtonie, bo nie ma ambasadora, a on jest zawiadujący tą placówką, no to przypomina mu się jego słowa, żeby nie przekręcić, to zapisałem sobie. Bogdan Klich powiedział o Donaldzie Trumpie, że jest niezrównoważony i nieszanujący demokrację polityk. Że to jest niezrównoważony i nieszanujący demokrację polityk. Jeśli takie zdanie przetłumaczą Donaldowi Trumpowi, to ja zerknąłem sobie do Wielkiego Słownika Języka Polskiego. Tam są różne tłumaczenia, że to jest niebezpieczny, nieobliczalny, ale niezrównoważony jest napisane, że można sądzić, że jest chory psychicznie.
Mhm, mhm. No tak.
Jest to w Wielkim Słowniku Języka Polskiego i nie szanujący demokrację, to kto nie szanuje demokracji? Dyktator. Wobec tego przekaże się tę wypowiedź Klicha w nawiasie przetłumaczoną na język angielski.
No tak.
Trumpowi się powie, że nazwał go człowiekiem chorym psychicznie dyktatorem, tak? Dyktator chory psychicznie.
No tak.
I teraz taką osobę wysyła się na placówkę i ma nasz kraj reprezentować.
No to jest pewnego rodzaju policzek, można powiedzieć, dla Trumpa.
Policzek dla Trumpa oczywiście, ale no jak on go będzie przyjmował? Każdy, to nie wiem, czy Państwo wszyscy sobie zdają sprawę, że każdy polityk otrzymuje tak zwany research. Nie bada tego tak jak pan redaktor szpera w internecie i tak dalej, dostaje po prostu wydruk. Kto jest premierem, kto jest ministrem spraw zagranicznych i kto jest de facto ambasadorem.
Mhm, mhm.
Dostaje Bogdan Klich i muszą wyszukać jego wypowiedzi dotyczące USA i Trumpa.
No tak.
I dostaje to po prostu przed oczy. No i siada taki człowiek i nas reprezentuje i coś chce. I Wracam do tego pytania, no to wówczas jak czegoś Polska chce, to pan redaktor myśli, że Donald Trump poleci, uprzedźcie ich, że będziemy się wycofywać z Jasionki. Nie, niech się dowiedzą z mediów, tak?
No tak.
<laughs> Chociaż, aby wyjść z twarzą, słyszałem wielu polityków, także Kosiniaka-Kamysza bodaj, który mówił, no, że Amerykanie nam mówili wcześniej, że zamierzają, że to, że tamto, że o wamto. No musieli się jakoś ratować.
No tak.
No
No to jest robienie dobrej miny do złej gry w pewnym sensie, nie?
ale mamy do czynienia nie z przytykami de facto polityków, tylko z realną polityką. To wpływa na zmniejszanie wartości naszego kraju w negocjacjach różnego rodzaju.
Mhm.
I to wpływa na obniżenie bezpieczeństwa naszych rodaków. No i de facto lekceważenie. No.
No tutaj mi się przypomina nasza któraś z poprzednich rozmów, gdzie ja zapytałem, kto stoi za ministrem Sikorskim. Pan profesor powiedział wprost, że Soros stoi. No i wydaje się, że właśnie tym spiritus movens poczynań ministra Sikorskiego jest właśnie Soros. No i a Soros wiadomo, że jest ekipą demokratów. Tutaj jeszcze żona Anne Applebaum była wymieniona, więc jakby tutaj nie ma co do tego wątpliwości. Natomiast czy to przyniesie nam korzyści jako krajowi, jako Polsce, no to mam tutaj poważne wątpliwości. Nie wiem, jak pan profesor.
Wspomniany Radosław Sikorski jest bardzo częstym gościem takiego forum, które się nazywa Bilderberg Group i był i rok temu, i poprzednio, jak pamiętam, parę razy. Jego żona była Anne Applebaum. Bilderberg Group jest założona przez Józefa Retingera, od lat 50.
Mhm.
spotykają się, ostatnio w Hiszpanii. I oczywiście tam wpływy ma Soros i ludzie Sorosza de facto, bo w komitecie sterującym, jak sobie Państwo zobaczycie, bo dostępna jest ich strona w internecie, choć szczegółów niedużo, na przykład był taki, jak pamiętam, Tommaso Padoa-Schioppa, który jest ojcem waluty euro, a on, jego towarzyszką życiową była Barbara Spinelli, córka Altiera Spinellego, komunisty włoskiego, a jednocześnie jak ten o tym Schioppa mówił Soros i ten drugi też, że to są przyjaciele.
Mhm. Czyli wszystko w rodzinie, można powiedzieć.
Tak więc tu się zamyka krąg i oczywiście możemy mówić o tym kręgu, także amerykański wątek, no bo do tego trzeba dołączyć to Światowe Forum Gospodarcze, czyli
Mhm, mhm, mhm,
Klausa Schwaba.
mhm, mhm, mhm,
Tam też są osoby, które uczestniczą aktywnie w tym forum, o którym mówimy, a jest to forum de facto niejawne i wyrażające swoje poglądy na zewnątrz w ogólnikach, niewiele mówiących, hasłach tak naprawdę, ale nie jest też tajemnicą, że jest ono nastawione
mhm,
w kontrze do administracji amerykańskiej. I było krytykowane, ja patrzyłem na forum, bo jak dobrze pamiętam właśnie tego Światowego Forum Gospodarczego przemawiał i wiceprezydent USA, i prezydent Argentyny, jak dobrze pamiętam, i oni krytykowali te organizacje i tych ludzi i sposób organizowania życia ludziom w Unii Europejskiej.
Mhm.
Także no bez wątpienia te wpływy są, to nie ma tutaj przypadku.
Panie profesorze, przejdźmy może do tematu, który nam poprzednim razem nie udało się, którego się nie udało nam poruszyć, mianowicie do tak zwanego podatku katastralnego, ponieważ zauważyłem, że od jakiegoś czasu, no teraz może trochę mniej, bo jesteśmy na finiszu kampanii wyborczej, więc nie należy drażnić naszych obywateli, Polaków. Natomiast jakiś czas temu często się pojawiały te informacje o tym podatku katastralnym. Ja to tak odczuwam jako pewnego rodzaju przygotowanie mentalne nas właśnie do wprowadzenia tego podatku. Wiem doskonale, bo badania były przeprowadzone, że większość obywateli jest przeciwna temu podatkowi. Część ewentualnie by się zgodziła na to, żeby drugie i następne mieszkania, na przykład jeśli chodzi o mieszkania, nie, opodatkować. No, tutaj niektórzy sugerują, że to czerpanie z zysków, z wynajmu mieszkań jest jakąś rzeczą niewłaściwą. No ja tutaj akurat niczego nie widzę niewłaściwego, bo przecież to jest rzecz naturalna, że człowiek stara się pomnażać swoje dochody i swój majątek, nie? Co pan profesor sądzi o tym? Czy moje tutaj sugestie i moje jakby takie przemyślenia są słuszne, czy ja się mylę?
Zacząłbym może od tego, że blisko 5 lat temu startowałem na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, a w internecie nawet mam zapisane w Wikipedii, że dwa razy nawet startowałem.
Mhm.
I moim jednym z podstawowych haseł było to, że ja, gdybym zwyciężył, nie wprowadzę nigdy żadnego nowego podatku i nie podpiszę żadnego nowego podatku albo komplikujących podatków.
<laughs>
Trzeba się wycofywać z podatków, a nie nakładać nowe.
Mhm, mhm. Nowych.
I podobną wizję chyba ma pan prezydent Donald Trump, który, byłem o to pytany niedawno, właśnie zapowiedział, że chce wprowadzić te taryfy celne po to, żeby obywatele amerykańscy w ogóle nie płacili podatków. Nie wiem, czy to jest możliwe, żeby w ogóle nic nie płacić, ale a u nas jest mowa, tak jak pan redaktor tu przytacza, o podatku katastralnym, czyli żeby płacić podatek od wartości mieszkania albo od wartości nieruchomości domu.
Mhm, mhm, mhm.
Jednocześnie pojawia się ten wątek właśnie i na niego warto zwrócić uwagę, że Pan redaktor przytacza, że niektórzy zgodziliby się, żeby na drugie, trzecie czy tam czwarte mieszkanie. No bo skoro są tacy bogaci, to niech płacą. Ale tutaj naprawdę jest haczyk.
Tak, bo to jeszcze pokutuje z czasów komunizmu, że ktoś to ma, to jest po prostu złodziej albo jakiś spekulant, nie?
Tak, no bo większość osób i też pewnie nas oglądających nie ma, ma jedno mieszkanie, dom czy coś.
Mhm, mhm.
Ale to nie o to chodzi, nawet jakby się miało więcej. To po prostu nie o to chodzi. Idzie o to, żeby przygotować mentalnie ludzi, bo jeśli się zgodzimy, że nawet opodatkujemy tylko te osoby i te nieruchomości, te osoby, które mają na przykład trzecią czy czwartą, jeśli się na to zgodzimy,
Tak, to już jesteśmy złapani, jak to się mówi, w pułapkę.
za moment będzie już druga i za pół roku wprowadzą na pierwszą.
<laughs> Tak, tak.
To jest stara unijna metoda, że zapowiada się wcześniej, to was nie dotyczy, my mamy jedno mieszkanie, to co nam pensja?
Po kroczku, po kroczku, tak.
Za moment dojdzie, więc absolutnie trzeba to uciąć na wszystkich etapach. Oczywiście ludzie bogaci potrafią uciec z tych podatków i oni to zrobią i mają świetne kancelarie, a państwo nie uciekną.
No właśnie.
I teraz jest kwestia jeszcze przecieków medialnych.
Czy zawsze ten najbiedniejszy najwięcej traci? <laughs>
Najwięcej traci i się go strzyże i to jest właśnie skierowane przeciwko najbiedniejszym.
Tak.
Ale przedstawiciele rządu Tuska, także jak pamiętam pan Domański, minister finansów i inni, permanentnie zaprzeczają, że to, co przytacza tu pan redaktor i w mediach hula, to nieprawda.
Mhm, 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 mhm.
Nie ma w ogóle takich planów.
Nie ma tematu, tak?
Nie ma tematu.
To po co go grzeją?
No więc jeszcze w czasach komunizmu znany publicysta twierdził, że nie czytam informacji niezdementowanych, bo te są najpewniejsze, tak?
<laughs> Aha, no tak.
To znaczy, że ubodło, że ktoś odkrył i będą wprowadzone, tylko jak zostało tu powiedziane, są wybory.
<laughs>
No więc który kandydat powie, że będziemy was strzygli? A jest to bardzo niebezpieczny podatek zmierzający po prostu do wywłaszczenia ludzi.
Mhm,
Raz Unia nas dociska i rząd warszawski, że musimy zmieniać systemy grzewcze. Na węgiel wyrzuciliśmy gaz, weszliśmy w gaz.
mhm, mhm, tak.
A teraz trzeba piece gazowe wyrzucić i następne. Drzwi zmieniać, 3 czy 4, za chwilę 5-szybowe, także nie będzie nas stać, a jak nie będziemy mieć tych certyfikatów G, C czy jakichś innych, to będziemy płacić kary, nie stać nas, bo będziemy musieli wynająć czy sprzedać i mieszkać w wynajętym.
Trzyszybowe okna i tak dalej, nie? No, sprzedać pewnie za grosze, bo wtedy wszyscy będą musieli sprzedać, prawda?
A czy większość, nie wszyscy, bo ci, co to wprowadzają, mają.
Większość będzie musiała sprzedać. Tak, tak. A ci, którzy mają pieniądze, odkupią to wszystko i będziemy szczęśliwi, bo nie będziemy posiadali nic, prawda?
A ci, co na przykład będą jeszcze mieli na te dziwactwa unijne, no to powiedzmy sobie szczerze, jest na przykład starsza osoba na emeryturze, która ma średnią emeryturę polską i odziedziczyła mieszkanie w kamienicy w Krakowie, powiedzmy, czy w Warszawie, czy w Lublinie, na Starym Mieście i sobie po prostu mieszka. Jest to mieszkanie większe, bo miała męża, dzieci, nie ma 100-metrowe.
Mhm.
No i teraz ocenią, że ta kamienica jest zabytkowa, że tak naprawdę W Krakowie to wycenią jej na 20-30 tysięcy za metr kwadratowy, że kosztuje tyle metr kwadratowy.
Mhm, mhm.
Wycenią jej to mieszkanie w kamienicy na 3 czy 4 miliony i powiedzą jej, że no to 5% niech pani płaci, tak? Albo 10% od wartości.
Będzie musiała klamkę pocałować własną.
No to z czego ona to posiada, ale ma normalną emeryturę, tak? Parę tysięcy złotych, to z czego ona to opłaci?
No tak.
No jest to krok do wywłaszczenia po prostu Polaków i proszę raz jeszcze podkreślić, nie dać się nabrać na to drugie, trzecie mieszkanie, bo to jest tylko wstęp. To jest tak, żeby osłodzić pierwsze kroki, bo wiedzą, że ludzka natura jest taka, że się cieszy, że komuś zabrano, tak?
Mhm, mhm.
A ma tam tyle, to jemu obciąć, ale za chwilę przyjdą po tych, bo tych, którzy mają wiele nieruchomości, po 10, po 20 mieszkań, to nie jest aż tak dużo.
Mhm.
I oni sobie poradzą, bo poprzepisują na dzieci, na to, na tamto, a przyjdą po te mieszkania normalne, nasze.
Mhm.
Tak.
To jeszcze króciutko może omówmy jeden temat, mianowicie chodziło, to już taka sprawa trochę przebrzmiała, jeśli chodzi o media, natomiast chodzi o wypowiedź nie ministra, tylko ambasadora Ukrainy Wasyla Bodnara, który tam swego czasu powiedział, że Polacy nie wezmą udziału w odbudowie Ukrainy, bo nie wysyłają, nie chcą wysłać wojsk na Ukrainę. <clears throat> No, Leszek Miller, były premier jeszcze z dawnych czasów, określił to jako bezczelność. Natomiast tutaj ja chciałbym się tak pana profesora zapytać, może pan profesor coś lepiej się orientuje w tych sprawach ode mnie, bo tak, mamy tutaj nazwisko Wasyl Bodnar, ale mamy też naszego ministra Adama Bodnara i okazuje się, że jego brat Mirosław Bodnar ostatnio został też awansowany na generała brygady, więc nazwisko łączy jak gdyby te trzy osoby, chociaż jedna jest zdecydowanie urzędnikiem ukraińskim, natomiast dwie są urzędnikami wysokiego szczebla polskimi. No i czy to coś ma jakiś tu związek, to nazwisko, czy nie? Czy to może jakaś rodzina?
Ja bazuję tylko na informacjach oficjalnych, zwłaszcza jeśli idzie o pochodzenie i o rodzinę, to jeśli ktokolwiek wejdzie na encyklopedię, Wikipedię i poszuka sobie Adama Bodnara, to zobaczy, że jego ojciec był Ukraińcem przesiedlonym w ramach akcji Wisła. I to jest oficjalnie podana informacja, każdy ma dostęp, a również na profil czy informację o wspomnianym generale, on Mirosław, tak ma na
Mirosław, tak.
imię ładne.
Imiennik, tak.
<laughs> To jest jego bratem.
<laughs>
Jest napisane przy nim, że jest jego bratem.
Tak, starszym bratem, chyba o 10 lat nawet.
No to ojca mieli takiego samego. Natomiast przy tym ambasadorze nie znalazłem informacji, żeby była to rodzina. Jakkolwiek nazwisko, skoro ojciec pochodził, no to
Mhm. Czyli wygląda na to, że dosyć popularne na Ukrainie nazwisko Bodnar.
tak, tylko jeszcze zwróciłbym uwagę na to, o czym mówił pan Krzysztof Bieliński. On jest byłym ambasadorem.
No właśnie,
Czy Baliński, przepraszam.
Baliński, tak.
Baliński, przepraszam za pomyłkę.
To była taka konferencja niedawno, na której on się wypowiadał na temat właśnie, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre, że w polskich władzach są ludzie pochodzenia obcego.
Tak.
Co tu dużo mówić, nie? Wprost trzeba to powiedzieć.
Tak, ale no, samo to pochodzenie nie musi ich stygmatyzować, tylko że wspomniany pan ambasador dowodził, moim zdaniem słusznie, że na przykład podał, że pan Siemoniak był szefem MON-u chyba kiedyś, jak pamiętam, był w zarządzie Związku Ukraińców w Polsce, czyli on się identyfikował, że też podawał pana Dworczyka, mówiąc, że to jest Dworczuk i też tam jego imię jest inne i tak dalej, i tak dalej.
No tak, tak. Tak. Mhm, tak. Michajło.
Tak, nie Michał, tylko Michajło. Oczywiście można by sobie żartować z tego tematu.
Ale też pan Kowal, nie? Który ma takie niby neutralne nazwisko, też tutaj się bardzo identyfikuje też z tą stroną ukraińską.
To jest oddzielna bajka, jeśli chodzi o Pawła Kowala, to można inną. Tak tylko powiem, że żartowałem sobie z nim, bo on był jedną kadencję w Parlamencie Europejskim, ja byłem trzy.
Mhm.
I on założył taką partię Polska jest najważniejsza, tak?
Tak, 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 było coś takiego.
Niektórzy mówili najśmieszniejsza, Polska jest najważniejsza. I on swego czasu chyba nawet stanął na jej czele i pisał, był magistrem, a potem napisał doktorat, habilitację, już tam go profesorem tytułują, mniejsza, ale jak pisał doktorat o przemianach w Polsce, no to sam się pochwalił, że był u generała Kiszczaka, który zaparzył mu sam herbatę, udzielał wywiadów i tak dalej.
O, to nobilitacja.
No i przyszedł do Parlamentu Europejskiego i mówi, no kolego Kowal, nie minął tydzień, jak Kiszczak Czesław wam herbatę własnoręcznie parzył, już jesteście prezesem, Polska jest najważniejsza. To się zaczerwienił. Ale odkładam na razie, bo on jest zaangażowany w te sprawy ukraińskie już wówczas. Wówczas jak był europosłem, pamiętam, że mi mówił, że jeździ tam do ukraińskiej telewizji i pokazuje, jak gotuje, w fartuszku jakimś tam coś tam robi.
Mhm, mhm.
Ale wracam do pana Balińskiego, tak, żeby nie przekręcić. On pokazał, że od ponad 30 lat w Polsce prowadzona jest polityka przez ludzi pochodzenia ukraińskiego, którzy sympatyzują albo więcej niż sympatyzują z Ukrainą i z Ukraińcami. I polega ona na tym, że dozwala się albo stwarza warunki do tego, żeby Polacy wyjeżdżali, zniechęca się ich, podał kilka milionów Polaków wyjechało, czy to stan wojenny, czy to później za Tuska, czy innych, do Wielkiej Brytanii, a w to miejsce Ci ludzie, o których mówimy, stwarzają takie warunki, żeby kilka milionów Ukraińców przyjechało.
Mhm.
I jeszcze on cytował pana ministra Gowina. Przecież to był polityk zarówno w rządzie Tuska, minister sprawiedliwości, a jak i w rządzie PiSu, Kaczyńskiego i Morawieckiego.
I w rządzie PiSu. Tak.
No i on właśnie mówił, że przywołując jego wypowiedź, że rzekomo miał powiedzieć, że Ukraińcy będą stanowić u nas elitę i w ogóle będą tu nami zawiadywać.
Mhm.
I patrząc na efekt, czyli wyjazdy Polaków, bo nam się nie opłaca, bo jeszcze podatek katastralny nam wprowadzą, to sprowadzą na Ukraińców, którzy byli zwolnieni ze wszystkiego, nawet z obostrzeń sanitarnych w tak zwanej pandemii czy plandemii. I dla nich się stworzy warunki całkiem inne, lepsze, nie muszą stać w kolejkach do lekarzy. No i nastąpi wymiana narodowościowa, wymiana społeczna, a na to zgodzić się nie powinniśmy. I to pochodzenie ewentualnie powinno stanowić taki dzwonek, taką, tak, dla nas.
Alarmowy, tak. Czyli coś jest na rzeczy. No miejmy nadzieję, że obudzimy się w odpowiednim czasie, nie z ręką w nocniku, tylko troszeczkę wcześniej i jakoś zadziałamy przeciwko temu. Na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję panu profesorowi za te wyczerpujące informacje i wypowiedzi. Państwu również dziękuję. Zachęcam do lajkowania, do subskrybowania, do udostępniania i zapraszam do następnych wywiadów. Do widzenia Państwu.
Do widzenia, pozdrawiam serdecznie.